Dzień dobry, tu Małgorzata Kurzępa, Fairhouse Investments. Witam Was serdecznie z mało słonecznego, ale albo raczej bardzo deszczowego Surrey tu dzisiaj. Tradycyjnie witam Was z parkingu przed pracą. Naprawdę mam nadzieję, że przyjdzie taki dzień. To znaczy, źle to ujęłam, nie mam nadzieję, tylko wiem, że któregoś dnia przyjdzie taki dzień, kiedy już nie będę mówić do Was z parkingu, a przynajmniej nie tak często jak dzisiaj, to znaczy jak teraz. <laughs> Ale mam nadzieję, że, że jeszcze przez jakiś czas będzie, znaczy myślę, że jeszcze przez jakiś czas się spo-, będziemy spotykać, nie wiem, dzisiaj może przez tą pogodę nie mogę jakoś tak się dobudzić. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o tym, co, o, o momentum, tak? Wczoraj poruszyłam ten temat w moim live'ie co niedzielnym, kiedy mówiłam o, o, o tym, jak, że dobrze jest zapisywać swoje plany i że właściwie musimy zapisywać swoje plany, czy powinniśmy mieć je spisane na kartce, bo ma to bardzo wiele zalet i plan, który mamy w głowie, ale już nie mówiąc o planie, którego w ogóle nie mamy, na pewno tych, te plany mają mniejszą dużo szansę na realizację niż plan, który jest zapisany na kartce. I wtedy pojawił się element momentum, czyli w moim rozumieniu, cześć Julia, w moim, w moim rozumieniu jest to coś, taki moment w naszym, w naszym biznesie, w tym, co, w tym, co robimy, w naszym rozwoju, kiedy dochodzi do pewnego rodzaju przełamania. I pewnie wielu z Was ma takie poczucie na początku, albo że kiedy zaczynacie coś robić, to musimy w pewnym sensie wyjść ze swojej strefy komfortu, tak? To wiele, wiele szkoleń, wielu, wielu trenerów mówi o strefie komfortu, czyli o tym, co nas otacza, co jest wygodne, w czym żyjemy na co dzień, w czym tak się usadowiliśmy, wiecie, tak umościliśmy sobie takie gniazdeczko, tam siedzimy, tam jest nam fajnie. I niestety, żeby, jeżeli będziemy pozostawać w tej strefie komfortu, to wiąże się to z tym, że no się nie rozwijamy, bo nic nas nie stymuluje do rozwoju, więc jeżeli chcemy coś zmienić w swoim życiu, chcemy więcej zarabiać, albo chcemy mieć lepszą pracę, albo chcemy mieć inną pracę, albo chcemy stworzyć biznes, którego wcześniej nie mieliśmy, albo chcemy przejść z etatu na, do bycia samozatrudnionym. Cokolwiek, jeżeli chcemy zmienić w swoim życiu, no to musimy zacząć robić coś, czego wcześniej nie robiliśmy. Jest to dość oczywiste, przynajmniej teoretycznie. Dlatego wiąże się to z tym, że będziemy musieli wyjść z tej strefy, swojej strefy komfortu. No i oczywiście na początku to wychodzenie wiąże się z tym, że jest po prostu nam niewygodnie. To znaczy męczymy się, wydaje nam się, że są to rzeczy, które, których nie lubimy robić, że jest to coś, co sprawia nam kłopot. Zastanawiamy się, czy to jest dobre, mamy wątpliwości, zastanawiamy się, czy to w ogóle ma sens, co robimy. Szukamy porad, od osób, które już to zrobiły. Cześć Ula. Szukamy jakichś takich inspiracji na zewnątrz siebie. Dlatego, że cały czas musimy się w pewnym sensie motywować czy zmuszać do tego, żeby robić nowe rzeczy, bo <coughs> przepraszam, bo tak naprawdę nie wiemy, co będzie na końcu tej naszej drogi. I tak to wygląda, że na początku, kiedy zaczynamy się rozwijać, po prostu musimy robić pewne rzeczy, które być może są niewygodne, których być może nie lubimy, właśnie po to, żeby w momencie, kiedy je osiągniemy, już nie musieć nic robić, albo żeby faktycznie móc zająć się tylko robieniem rzeczy, które rzeczywiście lubimy. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że kiedy stworzycie sobie plan tego, co chcecie zrobić, kiedy macie wizję tego, co Was czeka, kiedy wiecie, co chcecie osiągnąć, to rzeczywiście, mimo że na początku jest wiele czynności, po pierwsze, których musimy się nauczyć, po drugie, które po prostu musimy zrobić, nawet jeżeli ich nie umieliśmy, albo są dla nas niewygodne, albo ich nie lubimy, musimy po prostu się ich nauczyć, musimy zacząć je robić. Natomiast przyjdzie taki punkt w tej, nasz, w tej waszej działalności, naszej działalności, bo przecież ja też, ja też jestem na tej drodze, który właśnie nazywam momentum. To znaczy przyjdzie taki moment, taki dzień, cześć Beata, w którym po prostu zobaczycie sens tego wszystkiego. Kiedy wszystko się zacznie układać, kiedy nagle okaże się, że to wstawanie o piątej rano to już nie jest takie niewygodne, nie, musi, nie marudzicie i nie rzucacie telefonem, tak? Tylko po prostu zrywacie się z łóżka, bo już przychodzą Wam do głowy różne pomysły i cieszycie się na to, co będziecie tego konkretnego dnia robić. Także momentum to jest taki, tak, taka chwila według mnie przełamania się w głowie, nasze, naszego wewnętrznego przełamania się, kiedy po prostu po tym, po tym już dużo łatwiej jest nam robić wszystko, co mamy do zrobienia i już się nie zastanawiamy nad sensem, tylko po prostu łapiemy taki, taki flow, tak, i po prostu podążamy do tego naszego wyznaczonego celu, czy po prostu robimy to, co, to, co robiliśmy wcześniej, oczywiście to, co ma nas przybliżyć do naszego, do naszego celu, ale już robimy to z przyjemnością i bez żadnych, bez przełamywania naszych wewnętrznych oporów. Nie muszę Wam chyba mówić, że rozsądny człowiek rozumie, że musi zacząć robić coś nowego i że musi robić nowe rzeczy. Natomiast są takie osoby, które po prostu nie chcą robić niczego nowego i też nie ma w tym nic złego. Natomiast nie możemy w takiej sytuacji oczekiwać, że będziemy się rozwijać, że będziemy dostawać coś nowego od życia, <clears throat> że nowe rzeczy się w naszym życiu będą pojawiały, dlatego że po prostu jeżeli nic nie zmieniamy, no to nic nowego się, <clears throat> przepraszam Was, nic nowego się w naszym życiu nie zmieni.
Jest y, kilku potencjalnych autorów, którym się przypisuje y, tę maksymę, że jeżeli robienie tego samego w kółko y, i oczekiwanie innych wyników to jedna z definicji obłędu. Także jeżeli chcecie, jeżeli chcecie zrobić coś nowego, jeżeli chcecie coś osiągnąć nowego, jeżeli chcecie coś nowego zbudować, coś zmienić w swoim życiu, będziecie musieli na początku wychodzić poza swoją strefę komfortu, poza to wygodne, ustalone <clears throat> nasze życie, takie wymoszczone. I na początku będzie to niewygodne, na początku będzie to Wam sprawiało kłopot, na początku może nawet będziecie trochę marudzić. Ja pamiętam, jak ja też marudziłam, ale jak od, mm, odmawiałam robienia pewnych rzeczy, ustalałam sobie na przykład plan tego, co mam zrobić, a na koniec mówiłam, a to zrobiłam, to zrobiłam, a tamto to właściwie nie jest aż takie ważne, mimo że w planie było i tak naprawdę było konieczne do wykonania, prędzej czy później i tak musiałam to zrobić. Najczęściej było tak, że jeżeli było zrobione później, to urastało już do jakiegoś kłopotu albo pociągało za sobą jakieś konsekwencje. Także y, twórzcie plany, realizujcie je konsekwentnie, nie przejmujcie się tym, że być może na początku jest to niewygodne, albo sprawia Wam to jakiś kłopot, albo Wam się po prostu tego nie chce robić, bo uwierzcie mi, przyjdzie taki moment, kiedy naprawdę zobaczycie sens i kiedy wszystko się zacznie układać, kiedy wszystkie klocki, wszystkie puzzle zaczną Wam wskakiwać we właściwe miejsca i to będzie właśnie to momentum. I to jest ten, to jest ta chwila w naszym biznesie, w naszym rozwoju, kiedy bardzo dużo rzeczy zaczyna się dziać i y, tak naprawdę to yy, od tego momentu wszystko idzie jeszcze szybciej, dlatego że my już mamy nasze wewnętrzne przekonanie, że to, co robimy, ma sens i nic i nikt z zewnątrz nie musi nas do tego zachęcać, bo wynika to yy, po prostu z tego, co mamy w środku, co mamy w sobie, co mamy w swojej głowie, w naszym umyśle, który już odniósł sukces, który już zbudował to, co mieliśmy zbudować i nasz mózg po prostu już jest w tym momencie tam na końcu drogi. I po prostu tylko ciągnie nasze ciało i ciągnie nasze myśli i to, co robimy do tego momentu, w którym on już w pewnym sensie jest. Także nie przejmujcie się tym, że coś jest niewygodne, róbcie to mimo tego. Zobaczycie, że zaprowadzi Was to do świetnych wyników. A jeżeli macie wątpliwości, co powinno być Waszym celem, jak te cele ustalać, albo w czym w ogóle najlepiej się odnajdziecie, zapraszam Was do kontaktu. Bardzo chętnie porozmawiam z Wami na ten temat i jeżeli będę mogła pomóc, to na pewno to zrobię. Także życzę Wam miłego dnia i e, biegnę do pracy. E, miłego dnia i miłego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie, Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Pa, pa.